Wbijasz do mnie na zapis z live'a? Kiedy on się wydarzył? On się wydarza teraz? Czy nie? Możesz wejść na czat na żywo, czy nie? Jak to się dzieje? Ile tam jest osób? Gdzie to się dzieje? Kiedy to się wydarza? Wbijasz? Powiedz mi, że jest większy fan mnie samego niż ja. Stwórz mi dowód empiryczny, że ja ciebie potrzebuję. Ja sobie zaraz stworzę, kurwa, tyle urządzeń i tyle kont, że ja sam będę dla siebie większą publicznością, niż ty kiedykolwiek byłeś. Kurwa. I kto mi udowodni, że jest inaczej? Boty sobie zatrudnię, kupię sobie wyświetlenia. Teraz na TikToku można abonament mieć, ty. I oni ci wpuszczają ludzi za abonament. Ile to kosztowało? 10 dolarów. 10 dolarów za pierwszy miesiąc i potem 40 dolarów. 40 dolarów, wiesz, ile to jest? To jest jeden buy na NL50. Przecież ja zaraz zrobię bankroll i ja mam tyle hajsu, że nigdy nie umiałeś tyle policzyć. Mnie nie będzie <laughs> stać na to, żeby nawet nie jeden buy-in, kurwa, zapłacić miesięcznie za to, żeby oni mi tam 1000 ludzi wysyłali na mój TikTok co miesiąc? Jak ty mnie zatrzymasz? <laughs> Jak? Jak ty sobie wymyśliłeś, że mnie możesz zatrzymać?